Wykonujemy dzisiaj kolejny krok. Pragniemy Państwa poinformować, kto będzie sponsorem tytularnym naszego stadionu.
A będzie nim P K N ORLEN. Koncern i miasto negocjowały tę kwestię od kilku miesięcy, aż w końcu strony doszły do porozumienia.
Kulisy negocjacji, przygotowania do podpisania tej umowy. To był dobry czas, to były dobre rozmowy, to były dobre negocjacje, to były negocjacje, które można określić mianem win-win. Każdy osiągnął swoje cele, wszyscy są zadowoleni. To jest najpiękniejsze w biznesie, jeżeli dwóch partnerów umie spotkać się w odpowiednim momencie, w odpowiedniej chwili i dogadać to, co jest dla nich istotne. Tak samo było przy okazji tej umowy. Mamy osiągnięte nasze zamierzenia, jesteśmy sponsorem tytularnym stadionu. Dumnie orzeł orlenowski będzie umieszczony w niedługim czasie na fasadzie tego pięknego stadionu.
P K N ORLEN będzie sponsorem tytularnym stadionu do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Przy okazji koncern przedłużył z miastem umowę na sponsoring hali również do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Logo koncernu pojawi się między innymi na południowej i zachodniej części stadionu, a także wewnątrz obiektu. Piotr Sabat w czasie konferencji przypomniał też, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku P K N ORLEN w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu w różnych świadczeniach przekazał miastu dwadzieścia pięć milionów złotych.
Idziemy, można powiedzieć, tak szeroko, jak szeroka jest w Płocku Wisła.
Budowa stadionu Wisły Płock jest już na finiszu. Do końca marca powinny zakończyć się prace budowlane i rozpocząć procedury odbiorowe. Od ich przebiegu uzależnione jest otwarcie obiektu. Niewykluczone, że nastąpi to jeszcze w tym sezonie.